Dzień dobry, witam w kolejnym, bodajże szóstym odcinku naszej kariery w Hajduku Split w grupie krajów byłej Jugosławii. W pierwszym sezonie, jak już zapowiadałem, zajmiemy się tylko i wyłącznie rozgrywkami ligowymi, plus oczywiście Pucharem Chorwacji. No troszkę z naszej winy, że nie udało nam się awansować do tej fazy grupowej Ligi Europy, czy w ogóle do kwalifikacji do Ligi Europy. Dlatego może to i nawet dobrze, ponieważ w tym właśnie pierwszym sezonie bardziej w odcinkach skupię się na pokazywaniu naszych ligowych rywali, a po prostu dzięki temu w przyszłych sezonach, jeżeli już uda nam się zdobyć to mistrzostwo kraju, to w przyszłych sezonach bardziej będziemy przywiązywali uwagę do nagrywania meczów europejskich pucharów, bo takowe na pewno w końcu będą. Po trzech kolejkach jesteśmy oczywiście liderem tabeli z siedmioma punktami na koncie, jeden remis ostatnio z Dinamo Zagrzeb. Dziś zobaczymy trzy mecze, trzy mecze z drużynami jednak z górnej połowy, z górnej połowy tabeli, czy z najlepszymi zespołami w Chorwacji, bo tych meczów z zespołami słabszymi oglądać nie będziemy. Tak więc zagramy dzisiaj na pewno z Rijeką, z Lokomotivą oraz z Osijek. Tak sobie zaplanowałem dzień dzisiejszy. Mecze ze Slavenem, z Interem oraz z Istrą będziemy sobie oczywiście na bieżąco symulowali. Póki co naszym najlepszym piłkarzem wychodzi na to jest M M Eduok, który jest już tutaj na liście życzeń trzech klubów, ale głównie chodzi tutaj o wypożyczenia, no a wypożyczenie tego piłkarza na pewno w grę nie wchodzi, ponieważ jest to nasz pierwszy podstawowy lewy skrzydłowy. Gramy dzisiaj z Rijeką, która po dwóch kolejkach ma dwa remisy na koncie, nie strzeliła ani jednego gola, nie straciła również żadnego. Dziś jeszcze pokażę wam nieco naszej drużyny rezerw, zatrudnimy sobie jednego albo dwóch trenerów, ale najpierw zacznijmy może od tego, że przejdziemy do spotkania wyjazdowego właśnie z Rijeką. W bramce Posavec, obrona standardowa, czyli Pajac, Kalaica, Swatok i Juranowicz. W pomocy powracający po kontuzji Czaktas, do tego obok niego Brlek, Jurić na pozycji numer sześć, na skrzydłach oczywiście Eduok oraz Jairon, no i Djordjevic na pozycji numer dziewięć. Możemy zaczynać spotkanie przeciwko byłemu mistrzowi Chorwacji. Jeżeli ktoś jest fanem chorwackiej piłki, to skład drużyny Rijeki macie z lewej strony ekranu i w tym składzie upatrywałbym naszej szansy na zwycięstwo, ponieważ bardzo zmęczeni do tego spotkania podeszli zawodnicy właśnie drużyny, która jest stawiana przez ekspertów w roli nawet faworytów do zwycięstwa do zwycięstwa w chorwackiej ekstraklasie. My jesteśmy na miejscu trzecim, Rijeka jest druga, wiadomo, że pierwsze jest oczywiście Dinamo Zagrzeb. Petar Brlek, uwaga, dwudziesta ósma minuta tego spotkania, oddaje piłkę Czaktasowi, ten wchodzi w pole karne, ale niestety był to zbyt lekki i zbyt niedokładny strzał naszego pomocnika. Teraz bardzo przytomnie odbiera piłkę Branimir Kalaica, nasz środkowy obrońca Dżordżewicz tutaj ma wolnego Eduoka, do niego zagranie i rzut karny, no ale Eduok mógł przecież jeszcze wykorzystać tą sytuację sam na sam z bramkarzem Rijeki, no ale całe szczęście jest bramka Mio Czaktasa, pierwsze trafienie w sezonie naszego pomocnika, ale powiem wam, że jeżeli ta bramka nie padłaby, to miałbym naprawdę dużo pretensji do arbitra tego spotkania za to, że tamtej akcji nie mogliśmy kontynuować i zakończyć jej strzałem prawdopodobnie skutecznym, ponieważ Eduok jest w naprawdę dobrej formie. To już druga połowa, w zasadzie końcówka spotkania z Rijeką. W sześćdziesiątej czwartej minucie na boisku zameldował się nasz nowy pomocnik, ostatnio pozyskany Czarnogórzec Nebojza Kosowicz w miejsce Petara Brleka. My tymczasem mamy dziesięć minut do zakończenia tego spotkania, mamy jeszcze do wykorzystania dwie zmiany, więc wpuścimy może naszego młodego napastnika Michele Sego oraz myślę, że możemy wykorzystać jeszcze jedno miejsce dla Maka Warezanowicia, który też jako dwudziestoletni Bośniak potrzebuje sporej ilości minut, żeby, żeby jego rozwój przebiegał prawidłowo. osiemdziesiąta dziewiąta minuta, teraz bardzo groźna kontra ze strony Rijeki. Co zrobi Kosowicz? Na szczęście niecelne uderzenie zawodnika gospodarzy, ponieważ mielibyśmy olbrzymie problemy, byłoby już na tablicy wyników jeden do jednego, podobnie jak w spotkaniu z Dinamo Zagrzeb. Teraz Swatok, nie wiem co robi Swatok, żeby nie stracił tej piłki. Gościu, co ty robisz? Boże święty, zawał serca Eduok. Sego, który pojawił się na boisko. Sego oddaje piłkę do Jairo i na spalonym niestety nasz skrzydłowy, więc ta, ta bramka uznana oczywiście nie będzie, ale zostaje do końca pół minuty. Mamy, jesteśmy w posiadaniu futbolówki. Osijek w ostatnich minutach jeszcze prowadzi ze Slavenem. dziesięć sekund do końca, oby tu nic przykrego nie stało się drużynie Hajduka Split. Najprawdopodobniej tak nie będzie. Wygramy to spotkanie i mamy kolejne trzy punkty, więc dziesięć punktów po czterech meczach to jest nasz bilans. Bardzo jestem zadowolony z tego wyniku. Bardzo jestem zadowolony z tego, że zarówno z Rijeką, jak i z Dinamem Zagrzeb nie zanotowaliśmy porażki, różnica bramek osiem, więc wygląda to naprawdę bardzo korzystnie. Wygląda na to, że naprawdę będziemy się liczyć w walce o Mistrzostwo Chorwacji. Wracamy do gry dwudziestego pierwszego sierpnia, kilka dni po meczu z Rijeką, ponieważ dogadałem się w kwestii kontraktu z trzema trenerami, tylko że musimy zdecydować się Na zaledwie dwóch, ponieważ nie będziemy mieli więcej miejsca w naszym sztabie szkoleniowym. Możemy mieć tylko czterech trenerów, więc najprawdopodobniej wezmę sobie trenera bramkarzy Boruta Mavricia, który ma, będzie miał cztery gwiazdki w, tren-, w treningu bramkarskim i najprawdopodobniej jeszcze Gianluca Azzoriego, czterdziestoośmioletniego Włocha, ponieważ tutaj się nieco pomyliłem w kwestii tego kolumbijskiego trenera, więc Azzori również zaakceptujmy jego, jego, jego transfer jakby. No i jeszcze no nie możemy poprosić niestety o nowego teraz trenera, więc spróbuję to sobie opóźnić i pogadać za chwilę z zarządem o tym, żeby móc zatrudnić trenera numer pięć. Zaraz wyślemy jeszcze na kurs językowy obu panów, którzy przyszli do naszego klubu, do naszego sztabu trenerskiego, chociaż no Mavricia uczyć chorwackiego akurat nie trzeba, nauczymy czterdziestoośmioletniego Włocha zatem mówić w naszym języku i spróbujemy sobie zwiększyć od razu maksymalną liczbę trenerów. I proszę bardzo, Jasmin Huljaj, <laughs> nasz prezes, zgodził się na zwiększanie tej liczby trenerów do pięciu, więc od razu możemy sobie możemy sobie potwierdzić ten, to, to zatrudnienie jeszcze trenera właśnie numer pięć. Przekontynuujmy sobie, żeby zobaczyć, jak to będzie gwiazdkowo wyglądało w, w kwestii właśnie tutaj sztabu szkoleniowego. Borut Mavrić, cztery gwiazdki od obrony strzałów, od chwytania na razie sobie w takim razie troszkę chwytanie sobie odpuścimy. Jeżeli chodzi o kolejnych, czyli Aristizabal, on się zajmie treningiem ofensywnym, więc ja nie będę już musiał tego robić, co mnie troszkę odciąży, i Azzori zajmie się treningiem defensywnym. No i ten drugi trener jakiś tam, jakiś tam niech sobie tutaj będzie. W takim razie nasz sztab szkoleniowy wzbogacił się o trzech trenerów, został wzbogacony trzema trenerami z, z czterema gwiazdkami na swoim koncie, więc idziemy dalej. dwudziestego piątego sierpnia dobiega końca oczywiście okno transferowe, ale my dzisiaj zajmujemy się meczem przeciwko Slavenowi Belupo, przeciwko drużynie, która była typowana przez bukmacherów na siódme miejsce w tegorocznej edycji chorwackiej Ekstraklasy i na tym siódmym miejscu po czterech kolejkach się znajduje. Zwycięstwo z Interem, remis z Rijeką, co ciekawe, dwie porażki ma na swoim koncie, no ale my takimi meczami się nie zajmujemy. W kwestii zmiany młody Michel Sego wyjdzie na pozycji numer dziewięć, do tego rezerwowy, rezerwowy Czech Stefan Simić na pozycji środkowego obrońcy. No i to chyba tyle z tych zmian, które sobie tu zaplanowałem. Symulujemy w takim razie spotkanie Przeciwko Slawenowi. Mamy jeszcze następnie mecz z Interem i nie wiem, czy dzisiaj rozegramy te trzy mecze. Trochę chyba zbyt optymistycznie podszedłem do tego tematu, ponieważ chyba jednak nie będę miał aż tyle czasu na nagranie, a muszę, a chciałbym dzisiaj ten odcinek właśnie wrzucić. trzy do zera wygrywamy ze Slawenem, nic dziwnego, Petar Brlek w dwudziestej piątej minucie i znowu trafia do siatki Czaktas, tym razem raz z karnego i raz po jakiejś akcji. Dinamo wygrywa z Osijek, to jest też taki dość ważny mecz w kontekście walki o mistrzostwo. Ciągle nie odpuszcza nam Istra, która zremisowała póki co z Dinamem i przegrała z Szibenikiem. My na szczęście jesteśmy bez porażki na koncie, więc możemy sobie śmiało lecieć w kierunku spotkania z Interem. Mniej więcej pięć ofert Jagiellonia wystosowała do mnie w kwestii mojego rezerwowego skrzydłowego, ale były to takie oferty opiewające na bodajże sto pięćdziesiąt tysięcy funtów, więc nie ma o czym gadać. Ja tego skrzydłowego potrzebuję. Dzisiaj, żeby mu to wynagrodzić, wystawię go w pierwszym składzie na spotkanie z Interem za Presić. Poza tym do składu wraca Djordjević, Warezanowicz na pozycji numer osiem, mimo znakomitej formy ostatnio Mio Czaktasa, lekka kontuzja Vuskovicia. My gramy w takim razie na szybko z Interem, symulujemy oczywiście to spotkanie. Mecze reprezentacyjne też sobie na własną rękę przesymuluję, ponieważ tu gramy z Cyprem i Norwegią, więc nie powinniśmy mieć większych problemów z odniesieniem zwycięstwa. Nie będziemy robili dodatkowego, myślę, odcinka reprezentacyjnego. cztery do zera, ale piękne wyniki nam siadają na, na tych symulacjach. Jairo, Warezanowicz, Francesco Tahiraj oraz Petar Brlek po raz kolejny trafia do siatki rywali. Proszę bardzo, M V P meczu właśnie były zawodnik Wisły Kraków. No i nasza różnica bramkowa wynosi już aż piętnaście na naszą korzyść, szesnaście punktów na koncie po sześciu meczach. Wiceliderem jest Lokomotiva, która przed chwilą wygrała z H N K Gorica po bramce Luki Iwanuseca, na którego na pewno będę zbierał prędzej czy później pieniążki, więc kolejne spotkanie, które zobaczymy, będzie z całą pewnością niezwykle emocjonujące i już tego spotkania nie mogę się doczekać. Pochwalmy jeszcze występ Brleka, który dodatkowo zanotował dwie asysty, więc nie dziwię się w ogóle tej bardzo wysokiej ocenie pomocnika. Jesteśmy w sobotę czternastego września. Już mamy połowę kolejnego miesiąca tuż przed spotkaniem z Lokomotivą. Wielki mecz lidera z wiceliderem na stadionie oczywiście Poljud na, na naszym obiekcie.
W Splicie. I najpierw jednak, zanim przejdziemy sobie do tego spotkania, jestem bardzo ciekawy, jak tam światowe transfery przebiegły w tym pierwszym oknie transferowym. W, we wrześniu nic specjalnego się nie dzieje, jest Pablo Maffeo. W sierpniu niewiele więcej, DeAndre Yedlin trafia do Celticu, ale zawsze dużo się dzieje, przede wszystkim w lipcu za pięćdziesiąt dwa miliony Lucas Torreira zamienia Arsenal na Paris Saint-Germain, blisko też odejścia chyba teraz, z tego co tak słyszałem, jest z Arsenalu właśnie Lucas Torreira, Ryan Sessegnon do Aston Villa. Trzech piłkarzy pozyskał Bayern, Matthiasa Gintera z Borussii Mönchengladbach, Michela Weisera z Bayeru i Jonasa Hectora z Köln, więc bardzo wygląda to na bardzo przemyślane ruchy transferowe Niemców, właśnie niemieckich piłkarzy. No ale dobra, my się może zajmijmy już tym spotkaniem. Wychodzimy zdecydowanie najmocniejszym naszym ustawieniem, czyli w napadzie z powrotem Djordjevic, na lewym skrzydle ponownie Eduok, na pozycji numer, nazwijmy to dziesięć, jest Czaktas, więc powoli będziemy mogli rozpoczynać to spotkanie. Jeszcze nie będzie gotów do gry niestety Miloš Vidović, czyli nasz podstawowy przecinak, ale myślę, że dzięki temu, że dam mu pograć może w meczach nasze, naszych drugoligowych rezerw, to w końcu złapie na tyle duże ogranie, że będzie mógł pomagać również pierwszemu zespołowi. Jest Luka Ivanusec, któremu się dzisiaj już przyglądaliśmy. Napastnik, który nie strzelił żadnego gola w tym sezonie, więc z pewnością dzisiaj trafi po raz pierwszy. Tak przelećmy sobie zgoła po tych wszystkich piłkarzach. Jest Iwo Grbić. No zresztą nieważne. I tak walniemy wicelidera i uciekniemy, umocnimy się jeszcze bardziej na pozycji lidera chorwackiej ekstraklasy. Ja tylko przypominam, że to właśnie Lokomotiva w tym sezonie pozbawiła nas szans na europejskie puchary. Tymczasem w pierwszej albo w drugiej minucie tego meczu pada gol dla gości dzisiejszego meczu. Pierwszy strzał, w ogóle pierwsze dośrodkowanie w tym spotkaniu i Hajduk przegrywa na własnym stadionie. O jednak nie będzie tak łatwo o ten tytuł mistrzowski, jak sobie to zakładałem przed sezonem. Brlek oddaje piłkę Juranowiciowi, nasz prawy obrońca w kierunku Czaktasa, ale ten niestety bardzo niecelnie. Mały błąd, a raczej wielbłąd Aleksandra Swatoka. Na szczęście bez konsekwencji, ależ pięknie z rywalem na plecach zastawił się Luka Djordjević i zdobywa gola numer dwa w naszych barwach. Jest wyrównanie na stadionie Poljud, ale myślę, że tutaj będą mnie satysfakcjonowały tylko trzy punkty. Minuta dwudziesta dziewiąta. Ivanusec i z największym trudem broni ten strzał z rzutu wolnego Josip Posavec. Nieco zawęża pole gry teraz drużyna Lokomotivy. No a my konstruujemy kolejną akcję lewym skrzydłem. Djordjević zszedł do boku, jest Petar Brlek i to jest Trzeci mecz, trzeci mecz z rzędu Petara Brleka z golem dla Hajduka Split, trzydziesta druga minuta, wszystko wraca. Wszystko wraca do, do starego, dobrego ładu. Prowadzimy z wiceliderem już dwa do jednego. I jeszcze mamy jedną akcję w tej pierwszej połowie spotkania. Eduok, niestety zbyt gęsto było w tym polu karnym, żeby piłka znalazła drogę do bramki. Stanko Jurić, nasz rezerwowy defensywny pomocnik, strzela na trzy do jednego. No i tutaj raczej nic już złego w tym spotkaniu stać się nam nie powinno. Kilka minut pozostaje do końca pierwszej połowy, a jednak jeszcze mamy wrzutkę Pajaca w pole karne. Dżordżewicz, o, ale to już jest gwałt, to już nie powinno być dozwolone. cztery do jednego Luka Dżordżewicz z golem numer trzy w tym sezonie. Powiem wam, że aż tak łatwego meczu po, po tej pierwszej minucie, w której straciliśmy gola na zero do jednego, się nie spodziewałem, no ale jeszcze wygląda na to, że Lokomotiva nie powiedziała ostatniego słowa, nieuznana będzie ta bramka Luki Iwanuseca, ale pokazał, że potrafi się odnaleźć i ja to bym chciał, żeby właśnie ten piłkarz odnajdywał się, ale bardziej po drugiej stronie w koszulce w biało-czerwoną szachownicę. Wpuściłem jeszcze Stefana Simicia w miejsce Branimira Kalaicy i właśnie Kosowicia, który był bardzo bliski zdobycia pierwszego gola chyba, tak, dla Hajduka w miejsce e, Czaktasa. Do tego jeszcze wcześniej Luka Cucin, prawdopodobnie, prawdopodobnie on zastąpił, zastąpił naszego kapitana Juranowicia. Duok tymczasem, no, szukamy gola numer pięć, szukamy okazji do Manity, żeby piąteczkę przybić z Lokomotywą. Teraz jeszcze bardziej korzystnie wyglądać będzie nasza różnica bramkowa i tak, która jest naprawdę potężna. Będzie zwycięstwo, bardzo, bardzo pewne zwycięstwo z wiceliderem tabeli. Umacniamy się zatem na pozycji lidera chorwackiej pierwszej ligi. Solidne zwycięstwo, pochwalmy wszystkich naszych zawodników. No i zobaczmy, dziewiętnaście punktów na koncie Hajduka, aż sześć punktów mniej ma Lokomotiva, więc no, nie chcę chwalić dnia przed zachodem słońca, ale może się okazać, że ten sezon ligowy będzie należał właśnie do drużyny ze Splitu. Ja już wam bardzo serdecznie dziękuję. No, widzimy się następnym razem, zaczynając pewnie od spotkania z Osijek. Cześć.